W sobotę przyjechaliście do Nowego Dworu z myślą taką, że Świt przegrywa, więc może wygracie. Niestety ta felerna 90. minuta, bramkę strzelają gospodarze, no i wyjeżdżacie z Nowego Dworu bez punktu. Podsumowanie, trenerze, prosiłbym.
Znaczy przyjeżdżaliśmy do Świtu, wiedząc, że tak naprawdę seria ostatnia Świtu to zbieg też wielu pechowych i niekorzystnych wydarzeń, że to nie jest słaby zespół, że mają swoje duże argumenty w graniu. Myślę, że byliśmy do niej dość dobrze przygotowani, natomiast no, nie zagraliśmy w wielu momentach optymalnego meczu. Popełnialiśmy szczególnie proste błędy po odbiorach piłki, czyli w momentach, gdzie mogliśmy sporo ugrać, no to my tutaj nie wykazaliśmy się taką, powiedzmy, perfidnością i z tych sytuacji, gdzie powinniśmy przenieść piłkę w pole karne przeciwnika, to my robiliśmy najczęściej out. Druga połowa już lepsza w drugim naszym wykonaniu, w sensie pierwsze 30 minut zamknęliśmy Świt na swojej połowie. Natomiast mieli piłkę meczową, my też mieliśmy piłkę meczową po strzale Augusto. Popełniamy głupi faul przy 16 w doliczonym czasie gry, gdzie mamy sytuację naszych dwóch zawodników, jeden przeciwnik, tyłem do naszej bramki, my robimy faul i sobie gdzieś tam sfundowaliśmy kłopoty w naszym polu karnym w doliczonym czasie gry. No i tam się wydarzyło, to się wydarzyło i czujemy niesmak, bo przede wszystkim punkt by nas zadowalał z perspektywy tego meczu, pewnie nie pięknego, ale meczu walki. To raz. A dwa, przeciwnik by nie zdobył ich trzech, a tak mamy sytuację, że my 0, przeciwnik 3 i wszystko w tabeli wraca gdzieś tam do równowagi i wszyscy gdzieś już są ciasno względem siebie i tak naprawdę rozgrywki pewnie dla nas, czyli o tej walce o tą strefę utrzymania w lidze zaczynają się od nowa. Szkoda, bo mieliśmy solidny bufor wywalczony w pierwszej kolejce.